Legendy polskie. Myślę, że każdy, słysząc te dwa słowa, gdzieś tam w wyobraźni sobie tworzy obraz, czy to Smoka Wawelskiego, czy Dębu Bartek, czy chociażby Bazyliszka. Ja starałem się znaleźć troszeczkę własną drogę. Z jednej strony poprzez wyobraźnię i poprzez ten sposób, w jaki ja gdzieś tam kiedyś to pobierałem z bajek czytanych przez rodziców czy oglądanych w kinie, poprzez doświadczenie grafika zawodowego, czyli grafika, który w jakiś sposób ma zainteresować wyobraźnię dziecka, wyobraźnię rodzica i spróbować stworzyć świat, który no, ma zafascynować i w jakiś sposób wciągnąć. Tylko trzeba pamiętać, że moja praca jest zawsze połączona ze słowem, które będzie padało obok tej bajki. Także łącząc obraz i słowo, myślę, że otrzymacie Państwo razem jakiś ładunek, który powinien dziecko zainteresować.